Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiaj porozmawiamy sobie o marce, o którą byłam już kilkukrotnie pytana, czyli o marce Svensk Parfym. Nie mam pojęcia, czy dobrze wymawiam, nie znam szwedzkiego i chyba nie poznam. Zdecydowałam się przetestować kilka ich zapachów, a dzisiaj opowiem Wam o dwóch najpopularniejszych zapachach tej marki i co o nich myślę. Chodźcie dalej. Wchodząc na stronę Svensk Parfym, chciałam się trochę więcej dowiedzieć o marce, natomiast w zakładce About, czyli o w domyśle marce, znajduje się tylko duże czarno-białe zdjęcie założyciela marki i kilka takich ogólnych zdań, że perfumy są unikatowe, harmonijne, łatwe do polubienia, teraz czytam, wytwarzane w zrównoważony sposób, sprzyjający środowisku i neutralne płciowo. No, że neutralne płciowo, ok, to po prostu można nazwać zapach unisex, jak mamy neutralność płciową. Ale reszta y, tych stwierdzeń, co to znaczy, że są harmonijne? Co to znaczy, że są wytwarzane w sposób sprzyjający środowisku? No o tym nic nie ma. No więc grzebię dalej, bo chcę dowiedzieć się czegoś więcej o marce. Dowiaduję się, że markę założył Szwed Henrik Lestreus w dwa tysiące siedemnastym roku i wtedy w każdym razie pracował on jako pielęgniarz i mieszkał w szwedzkim Malmö. I to właściwie tyle. Kiedy nagrywam ten film, to marka ma w swojej ofercie dziewięć zapachów. I z tych dziewięciu zdecydowanie najpopularniejszym jest Prakt, a drugim chyba najpopularniejszym jest Virke. I stwierdziłam, że zamiast opowiadać o całej marce, to powiedzmy sobie właśnie o tych dwóch najpopularniejszych. I zacznijmy może od Virke. Virke, czyli ze szwedzkiego drewno, to zapach kwiatowy. To zapach takiego bukietu kwiatowego, który możecie znaleźć gdzieś w Szwecji na mm, jakimś odludziu, na jakiejś takiej szwedzkiej łące, czy może torfowisku. Coś, co w mojej głowie ma w sobie takie znane zapachy, jak na przykład róża, ale też jakieś takie zapachy mniej znane. Po prostu zakładam, że, że są to kwiaty typowe dla szwedzkich torfowisk i łąk. I jakież jest moje zdziwienie, kiedy czytam na stronie producenta, że w tym zapachu są trzy nuty. Malina, ym, nuty drewniane i piżmo. I dla mnie to jest ogromny szok, bo z mojej perspektywy ten zapach jest bardzo, bardzo złożony. Tam są różne niuanse, tam jest zieloność, jest słodycz, są różne kwiaty. Ten bukiet jest ogromny, y, i ma w sobie też pudrowość i taką kremowość, y, więc owszem, jest to zapach bukietu, ale jednak w tym bukiecie jest mnóstwo różnych y, kwiatów i też mnóstwo różnych zapachów się tutaj miesza.
A producent mówi mi, że tam jest głównie malina. Ja oczywiście zapach maliny w perfumach znam, bo to jest taki dosyć częsty motyw, powiedziałabym, od tych bardzo słabych, straszliwie zasłodzonych malin mainstreamu, aż po takie bardzo ciekawe, niemal naturalistyczne przedstawienia maliny, chociażby w marce Jorum Studio. Ale Virke nie pachnie na mnie i dla mnie maliną. Zupełnie. Więc na początku myślałam, że w ogóle pomyliłam próbki. To znaczy nie próbki, odlewki, bo zamówiłam sobie z grupy perfumowej odlewki, w tym odlewki właśnie perfum Svensk Parfym i byłam pewna, że może coś innego na siebie psiknęłam, może coś mi się pomyliło. Ale nosiłam je jeden raz, drugi i trzeci i nie, to były Virke. Więc być może dla innych osób jest to um, malina, dla mnie cały czas w mojej głowie jest to y, bukiet kwiatów. Zauważyłam, że tak właśnie mam z tą marką Svensk Parfym, że te nuty podane przez producenta zupełnie w głowie mi się nie składają z tym moim doświadczeniem olfaktorycznym, które mam nosząc te perfumy. Ja czuję tam zupełnie coś innego niż producent podaje. Zresztą nie tylko z tymi perfumami tak mam, bo też z innymi perfumami marki, w tym chociażby z najsłynniejszymi y, perfumami Prakt, ale o nich zaraz. Bo jeszcze na co chciałabym zwrócić uwagę w zapachu Virke, to to, że ten zapach jest niesamowicie mocny. To znaczy on nie jest mocny przy noszeniu, czyli nie spodziewajcie się ogromnego obłoka dookoła siebie, ale on jest tak niesamowicie trwały, że to w ogóle przechodzi wszelkie y, pojęcie. Bo on na skórze jest trwały, oczywiście, on nosi się minimalnie jeden dzień, ale potem zostaje Wam na ubraniach. I ja go nosiłam, jedno z tych moich noszeń właśnie w bluzie, takiej bawełnianej. Tą bluzę wyprałam, ta bluza pachniała tymi perfumami, wyprałam ją znowu i ona jeszcze dalej pachnie Virke. Więc te perfumy są naprawdę mocne i jeżeli chcecie mieć jedne perfumy w domu i używać tylko ich głównie na co dzień, to Virke są perfekcyjnymi perfumami, bo one Wam się utrzymują przez jakąś szaloną liczbę godzin na Waszych ubraniach. Więc to jest bardzo fajna właściwość. Ale jednocześnie nie są krzyczące. I te perfumy to są takie perfumy mega eleganckie. Jasne, jest tam malina, słodka malina, która nie jest jakąś super wyrafinowaną nutą, czy tak jak w mojej głowie jest to nuta bukietowa, ale mają te perfumy dużo w sobie z elegancji i są trwałe, ale jednocześnie nie są krzyczące. Wspaniały zapach. Gdybym miała wybrać jeden zapach z marki Svensk Parfym, to kupiłabym Virke i ja się już zastanawiam, czy nie kupić Virke do swojej kolekcji. A drugi zapach, czyli ten najpopularniejszy, to Prakt, a Prakt to po szwedzku wspaniałość i chodzi tutaj o wspaniałość takich wiejskich ogródków przydomowych szwedzkich w tym momencie, kiedy Kończy się taka ogromna letnia ulewa i słońce wychodzi zza chmur. Zgadzam się, że te perfumy mają w sobie dużo wilgoci. Te perfumy są takie mocno, mocno wilgotne w swojej strukturze i czuć tą wilgoć. Tak nie, tam nie ma zdecydowanie grama czegoś takiego bardziej suchego czy pyla, pyłkowego, pylistego. Nie, zdecydowanie. Czuć tutaj tę wilgoć. Z tym się zgodzę. Według strony internetowej, tutaj znów Wam przeczytam, mamy tutaj akordy liści czarnej porzeczki, porzeczki, agrestu, jabłka, liści jabłoni, rabarbaru, mokrej ziemi i deszczu. I dlaczego ja Wam czytam całą tę listę tych nut? Bo na mojej skórze czuję tylko rabarbar. Z całego tego zestawu nut. I faktycznie ten rabarbar jest bardzo mocno na mnie wyczuwalny, ale na mojej skórze ten zapach to jest szklarnia. Taka szklarnia w średnio ciepły, ale jednak deszczowy dzień. I czuję tutaj na sobie zdecydowanie dużo warzywności. Czuję, czuję tutaj chociażby liście pomidora bardzo mocno. Czuję tutaj bardzo mocno paprykę, taką wyhodowaną właśnie w szklarni. Czuję tutaj gałązki i liście ogórka szklarniowego. Generalnie jest to dla mnie właśnie ogródek warzywny, ale ogródek warzywny zamknięty w zaparowanej, bardzo wilgotnej szklarni. Więc znów to moje wrażenie się nie pokrywa z tym, co mówi producent. Nosiłam kilka razy te perfumy. Tym razem zabrałam je do pracy i to był duży błąd, bo te perfumy są dosyć mocne, ja je czuję cały dzień na sobie. I te perfumy pachną właśnie w taki sposób tego ogródka warzywnego w szklarni. I jest to zapach, który mnie dusi, który mnie obciąża i który jest zapachem, którego nie chcę nosić na sobie. Gdybym miała wybrać coś podobnego, w podobnym stylu, bardziej może po świeżej stronie, to po prostu zostawiłabym sobie perfumy Kenzo Le Mont et Beau, które kiedyś sprzedałam i kupiła je jedna z moich oglądających mnie osób i ta osoba się teraz nimi cieszy i ja się też cieszę, że one są kochane. I choć y, okazjonalnie za nimi tęsknię, to nie jest to coś, co widziałabym z powrotem jakoś na stałe w moich zbiorach. To po prostu nie jest jakaś taka moja nisza, nie jest coś, co lubię nosić, po prostu te takie nuty mocno, mocno warzywne. A tutaj na mnie ta warzywność mocno się wybija. Jeszcze tego rabarbar, który nie jest taki lekki, sympatyczny, gdzieś unoszący się w tle, tylko to jest taki rabarbar gigant, bardzo skondensowany, taki bardzo mocny. Tam jest słodkość, tam jest zieloność, tam jest soczystość. I to jeszcze bardziej mnie zniechęca właśnie do tych perfum.
Ale obiektywnie rzecz biorąc, to są świetne perfumy. Tam się dzieje dużo rzeczy, tam są właśnie te warzywa, tam jest ta wilgoć w powietrzu. To są perfumy inne niż perfumy, które możecie dostać na co dzień w perfumerii. Są perfumy eleganckie i takie, które Wam zdecydowanie polecam. Jeżeli miałabym Wam polecić do testów tylko jedne perfumy z marki Svensk Parfym, no to raczej Prakt, no bo żeby chociaż zobaczyć, o co cały ten hałas, ale sama wolę z tej dwójki Virke. Po prostu to jest coś, co nie przypadło mi do gustu, ale jest super mówić o perfumach w takim kontekście, że coś po prostu nie jest w moim guście, ale jednak ym, mieć w głowie to, że nosi się bardzo, bardzo dobre perfumy, no i nie ma się tutaj do czego jednak przyczepić. E, więc całą markę polecam, te dwa zapachy szczególnie, można je przetestować w Polsce, możecie kupić próbki w Polsce, e, więc raz jeszcze podsumowując, zachęcam do testów marki. Jakoś ostatnio mamy same dobre marki i Svensk Parfym to nie jest wyjątek. Dajcie mi znać na dole w komentarzu, czy testowaliście któryś z zapachów marki Svensk Parfym i dlaczego był to Prakt. A jeżeli Wam się coś spodobało, to też o tym napiszcie i też napiszcie mi, czy macie kompletnie inne wrażenia z testów tej marki niż te, które podaje producent, tak jak ja miałam. Bo trochę się zastanawiam, czy to jest tylko mój problem, czy są inne osoby, które inaczej czują te perfumy. Napiszcie mi o tym wszystkim na dole w komentarzu. A na razie się z Wami żegnam i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.